Witam na osiemnastej lekcji. Przypomnijmy sobie dwa spójniki and i but. Powiem kilka słów na temat tego, gdzie stawiamy przecinek. Będzie nowy spójnik because oraz jak do tej pory najdłuższe zdania na całym kursie, dlatego serdecznie zapraszam na całe zajęcia. Zacznijmy od and, które tłumaczymy jako i, ale możemy też tłumaczyć jako a, jak w przykładowym zdaniu I am Anna and you, w którym and tłumaczymy jako a, a ty? Spójrzmy na kolejne przykładowe zdanie. The table is between a chair and an armchair. Ponieważ przy końcu mamy taką zbitkę podobnych do siebie dźwięków and an armchair, to właśnie w takich przypadkach nie będzie to typowo wyraźnie powiedziane and an armchair, tylko właśnie jest ekonomia języka, te dźwięki stają się krótsze, mówimy to szybko i wychodzi and an armchair. I jeszcze drugi spójnik, który znamy, but, dosłownie ale, jak w zdaniu przykładowym my book is green, but his book is blue. A co z interpunkcją, o którą uczniowie często także bardzo zaawansowani pytają? Przede wszystkim, jeżeli nie będziemy stosować języka angielskiego, przynajmniej tutaj na tym kursie dla poziomu podstawowego, aby sporządzać kontrakty, umowy, pisać rozporządzenia czy ustawy, nie musimy się tym aż tak bardzo przejmować. Przy wspomnianych wcześniej rodzajach dokumentów faktycznie to ma duże znaczenie. Zobaczmy jednak w praktyce, jak to wygląda. Wrócimy do naszego zdania z but. Proszę zerknąć, w przeciwieństwie do poprzedniego zdania, tutaj już pojawia nam się przecinek. Jeżeli nasze długie zdanie możemy podzielić na dwa krótsze, które będą stanowić osobne, niezależne, samodzielne zdania, tak jak w naszym przykładzie, to będzie to oznaczać, że tak przecinek będzie potrzebny. Nie jest on niezbędny, ale warto mieć takie dobre nawyki, bo potem nam się one przydadzą. Jeżeli idzie o and, też chciałabym pewną rzecz pokazać. Spójrzmy.
Skorzystam z bardzo prostego zdania. Tom, Ann and Mike are on holiday. Oczywiście my nie wiemy, ale możemy założyć, że te osoby to są na przykład dzieci w szkole i każde z tych dzieci jest na wakacjach. Każde to dziecko jest ze swoją rodziną na wakacjach. Każde jest gdzieś indziej. Natomiast w drugim zdaniu Tom, Ann and Mike are on holiday. Możemy założyć, że Anna i Mike to rodzeństwo i pojechali ze swoimi rodzicami na wakacje. W całości zdania mówimy więc o dwóch wycieczkach, Toma i jego rodzinie oraz Anny i Mike'a. W pierwszym przykładzie mówimy o trzech wycieczkach. Każde dziecko pojechało ze swoją rodziną i żeby podkreślić właśnie, że osobno pojechali, stosujemy przecinek, oddzielamy każde imię od siebie. W ten sposób wiemy, że mówimy o trzech różnych osobach i trzech indywidualnych wycieczkach. A my na co dzień nie musimy dociekać, czy powinien tam być przecinek lub nie. Natomiast jeżeli idzie o słówko because, ponieważ, to tutaj przecinka już nie będzie. Pod warunkiem oczywiście, że pamiętamy o poprawnym szyku zdania. Zobaczmy. Zawsze powtarzam, że poprawny szyk zdania to podmiot, orzeczenie i reszta zdania. Czyli innymi słowy, kto, wykonawca, co robi i potem reszta zdania. Zawsze ktoś i potem czasownik. Więc jeżeli mamy poprawny szyk zdania, nie będziemy dawać żadnych przecinków. Tak jak tutaj. I am happy because I am on holiday. Ale jeżeli odwrócimy sobie to zdanie i zaczniemy od części because I am on holiday, czyli zdania podrzędnego, to już będzie inaczej. Bez takiej szczegółowej wiedzy oczywiście też można władać świetnie językiem angielskim. Ale ponieważ to są początki, szczególną uwagę przykuwam do poprawnego szyku zdania, tak aby właśnie pokazać, jak to funkcjonuje na co dzień. Oczywiście, jak mówimy, to tych przecinków nie widać i przy krótkich zdaniach jesteśmy w stanie się poprawnie skomunikować. Natomiast skoro mamy zdanie podrzędne, to znaczy, że w hierarchii stoi niżej. Dlatego, aby nasza konstrukcja, tak jak budowla, a tutaj zdanie, nie zawaliło się i nie runęło jak domek z kart, to rozdzielamy to zdanie podrzędne, czyli niżej w hierarchii, przecinkiem. Ale jeżeli ułożymy sobie dobrze, będzie całe zdanie niezależne. Zaczniemy właśnie od podmiotu, orzeczenia, potem spójnik i drugie zdanie, bo I am on holiday funkcjonuje jako osobne zdanie, żadnych przecinków nie potrzebujemy. Tyle z teorii, a teraz praktyka. Ponieważ tworzymy coraz dłuższe wypowiedzi, ponownie skorzystamy z tłumaczenia w języku polskim. Na kolejnym slajdzie pojawi się odpowiedź w języku angielskim oraz ją przeczytam. Jeżeli ktoś potrzebuje nieco więcej czasu, proszę pamiętać o możliwości zatrzymania materiału wideo. Uwaga, czytam odpowiedź. He is sad because it is rainy. Odpowiedź. He is angry and stressed because he is at work on Friday. Odpowiedź. She isn't nervous. She is relaxed because she is on holiday in August and it is sunny. Odpowiedź. He is worried because his children are not in the mountains. Będą dwie alternatywne odpowiedzi ze względu na podanie czasu według dwunastogodzinnego zegara i dwudziestoczterogodzinnego. Jeżeli ktoś nie pamięta tej lekcji, zapraszam do zapoznania się z materiałem zajęć numer dwanaście. A już w tej chwili czytam pierwsze zdanie. My husband is sleepy because it is a quarter to twelve and he is always in bed at midnight.
Drugie. My husband is sleepy because it is twenty-three forty-five and he's always in bed at midnight. Serdecznie dziękuję wszystkim uczniom, którzy dotrwali do końca tych zajęć oraz serdecznie gratuluję. To były najdłuższe zdania jak do tej pory na kursie, które dodatkowo wymagały znajomości całości materiału. Jeżeli się podobało, bardzo proszę o polubienie materiału i udostępnienie go dalej, a ja już zapraszam na kolejną lekcję. Bye bye, students!